Siemanko! Witam, witam. A dzisiaj taki temacik. Chciałem wam pokazać, co zrobiły małe chińskie rączki, a na co czekaliśmy. Zobaczcie sami. Przyszedł żyrandol z Chin. Zobaczcie, jak się ktoś napracował. Zapraszam na odcinek.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Fajnie wygląda pudełko, co nie? Ale zobaczcie, jak ktoś musiał napracować, ile tutaj tych znaczków oblepione. Tu jakiś z tej strony tak samo. Ilość niesamowita. <laughs> No ale co? Inwestor czekał, czekał. Już troszkę się martwił, że nie dostanie tego żyrandola. A żyrandol jest. Zobaczcie sami. I teraz powiedzcie, czym on się tak różni. Nie wiem, czy ktoś z Was zauważy. A mianowicie talerzyki. Spójrzcie. Te talerzyki. Tutaj Wam podrzucam zdjęcie w oryginale, jak to wyglądało. I strasznie to się nie podobało inwestorowi. I trzeba było przy tym temacie przysiąść, czy jest możliwość zrobienia tego w ten sposób, żeby te talerzyki nie odstawały od sufitu, a przylegały. Problem jeszcze polegał na tym, że w tej części odstającej w jednej z odnóg był sterownik. No i wiecie, i my się tutaj głowiliśmy, co zrobić. No ja mówię, jeśli chodzi o same talerzyki, to nie ma najmniejszego problemu, prawda? Przycinamy je, dokręcamy albo doklejamy do sufitu i sprawa jest załatwiona, ale co zrobić ze sterownikiem? I nagle, wiecie, pom, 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 piłeczka w głowę. Przecież mamy strych. I teraz, moi mili, chodźcie, zobaczycie. Wprawdzie nie będzie to po schodach, bo zobaczcie, barierka jest super wymalowana.
Naprawdę gładziutko. Przeciągnięty jeszcze dodatkowo lakierem. Wyszlifowane. Pięknie to wyszło. Ale na razie musimy wchodzić niestety po drabince. No dobra, chodźcie jeszcze tu. Tu mamy podłączone, ok. I pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Oczywiście tu ze Sławka przykładu proszę nie brać. To jest zrobione roboczo. Te kabelki oczywiście są niezaizolowane. I tak samo tamto jest te dwie, widzicie, te dwie blachy, które są, to też jest to takie roboczo, bo chcieliśmy przymierzyć, czy to zda egzamin tam na dole. I to chodziło o ten biały sterownik, który był w tym kapelusiku. I właśnie jego wyrzuciliśmy tu na zewnątrz, ale było jeszcze pytanie, bo tu mamy czujniczek, bo żyrandol jest na pilota. I też były takie obawy, czy ten pilot będzie działał przez strop. No wiecie, chińszczyzna. Także różnie to może być. No i teraz chodźmy na dół, zobaczymy, jak nam to działa. Dobra, zejdę bez was. No i tak. Mamy tutaj taki pilocik. I włączmy. Proszę bardzo. Działa wszystko. Proszę. Mamy tak. Natężenie światła. O. Widzicie? Mocniej. I teraz mamy chyba jeszcze barwę. O. Widzicie? Teraz jest białe. Ale robi się jak w szpitalu. Fajne, co? Ekstra to wyszło. I co? Panie Sławku, da się? Da się. Oczywiście. Jeśli są chęci, to zawsze można coś wymyślić, jak to mówią.
To tutaj taki krótki filmik chciałem wrzucić, żebyście zobaczyli, co fajnego można było wymyśleć. Pozdrawiam serdecznie i nie zapominajcie, że Sławek lubi kawę. Wirtualna kawa, link w opisie. Pozdrawiam, hej!